Zapraszam bardzo serdecznie do kupna VIP-ów na serwerze MySG.
Weź rzecz, że ja ci kazałem powiedzieć tak.
Koshi, jak się czujesz po kupnie konta VIP na mysg.pl?
Ale on nie ma VIP-a.
Ale cicho, cicho. Koshi, jak się czujesz z tym, że kupiłeś VIP-a na MySG? Co się zmieniło w twoim życiu? Koshi.
Jestem bardzo szczęśliwą osobą i ogólnie jest ogólnie fajnie i mam flya i ogólnie mogę pisać na czacie i ogólnie polecam wam, ponieważ to jest bardzo, bardzo, bardzo dobry biznes. No, to mówiłem ja, Koshi.
Jak widzicie, Koshi jest bardzo zadowolony z tego, że kupił konto VIP. Cześć, z tej strony Dealer, jestem dzisiaj Koshi i Blow, jesteśmy na MySG, na cubegame.pl i...
Ale gdzie ja mam iść po skrzynki, czy mam za... Dobra, okej, dobra, nie.
Nie, po skrzynki. Chyba tak nie zdążysz, jeżeli...
Dobra, ja już.
No to chodź teraz tam, gdzie... Wiecie, gdzie byliśmy.
Okej, gdzie się umawialiśmy, dobra. Tam gdzie jest trzcina, nie?
Okej, dobra.
I później tam są takie...
Tak, to Koshi dopiero za Koshim.
Okej, są tory, to na torach zostańmy. A, Kosz jest widzialny.
Ja idę za Koshim. No, Koshi jest widzialny, tak. To idź, Koshi.
Koshi.
No dobrze, nie masz VIPa.
O jest.
No idź, po prostu idź, idź.
Ale ty masz fajny hełm, mógłbyś mi go oddać?
Taki różowy, taki fajny.
Okej, to dla ciebie wszystko, Blowku.
<laughs> Genialne. No i tak mi oddał, że ucieka dalej.
Dobra, masz. Ale nie bij mnie.
Jeszcze go
Żartuję.
Ej, ej,
pobiłeś, nie?
Au, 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 au,
ej!
Ej, ej, chodźcie!
bije, bije!
To Misilia!
Silia!
Dziewczyna bije! Czemu? A widzieliście, jakie to było chamskie? Zobaczyła Koshiego, zaczęła go bić i zobaczyła mnie i stwierdziła, ale przy
Ej, ratunku, ratunku, ratunku!
Uciekaj, Koshi.
celi idę bić Blowa. Masakra, niesamowite.
A tu Misilia jest chyba.
No to ta Misilia twoja był.
Żadna Misilia. Te dziewczyny mają przed nickiem MS, nie wiem, czy zauważyłeś. To jest MS Natala i jakaś MS Lalia.
Leila jest.
Lejla, Lejla, chica, chica, bo...
Fuck, ona tu.
Ej, dobra, mamy miecze już.
O, mam miecz, mam miecz, mam miecz, mam miecz, mam miecz.
Dobra, dobra, teraz już będzie. To już, to chodźcie, chodźcie na Leilę.
Ej, zabijcie ją, ona jest mną.
Dobra, ona... Naprawdę...
Gdzie jest? Nie, nie ma jej?
Poczekaj.
Gdzie ona jest?
Wyszła na górę.
Wylogowała się.
A nie, bo ona ma tą klasę z niewidzialnymi butami, uważajcie, bo ona...
Ej, co my... Co? Ej, dobra, okej, już nie ma, już nie ma, już nie ma klasy.
Okej, pięknie. O fuck, ale to...
Mogę.
Bo i tak myślałem, czy ona nie ma tej klasy, czy...
O, też mam, bo teraz... Ej, czy jak założyłem teraz te buty, to będę też mieć, czy nie?
Teraz... Tak, będziesz niewidzialny, tylko bardzo szybko głód będzie ci schodził. A i nie możesz atakować podczas bycia niewidzialnym. Kliknij sobie.
A, to
Ej, dealer, masz żarcie?
A.
Aha, proszę, trzymaj, Koshi.
Dzięki.
<laughs> Zabrałem.
No super!
Trzymaj, Blon, trzymaj.
Dzięki.
Dobra, trzymaj.
Dzięki.
Nie masz za co dziękuję. Dobra, idziemy to wygrywać.
Chodźcie, chodźcie.
Może pójdźmy na ten statek piratów, podbijmy go i dasz teraz taką fajną, wiesz, muzyczkę klimatyczną piracką.
Teraz, no. Ku przygodzie! Chodźcie, wszyscy.
Dum, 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 dum i taki arr.
Nie, lepszą, lepszą.
Idzie jakiś ziomek, uważajcie, uważajcie. Seba, typowy Seba idzie, uwaga.
Seba?
Seba TV.
O, teraz do tebe. W trójkę na Sebę, w trójkę na Sebę, zobaczymy.
Patrz, patrz. Nie, nie, bo gości ma 5 HP, on zaraz przegra.
A czekaj, ja mam, czekaj, mam perłę mam, czekaj.
Chodź, chodź, nie, nie bij Seba.
O, i teraz go. A, też ma perłę.
No
Chwila, chwila, chwila.
Ja też mam perłę.
Czekaj, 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 tak.
Dobra, on teraz nie wie co robić, poczekaj. A wiesz, że on ma
O, i patrz, teraz do tyłu weź go, Blow. Tak od tyłu.
Od tyłu, od tyłu.
<laughs> A, no.
A, <laughs> nie ma tak użyć enderperły, gdy ma się jedno serduszko. Genialny pomysł.
Tak zrobił?
Tak, dlatego zginął, przecież go nie zabiłem.
O Boże.
Chodź, no, patrz, już słyszę, jak Koshi tam ostro otwiera skrzynki,
Nie, ty byś nie zabił przecież.
Nie, ja tu nic nie mam.
oczywiście nic. Nic nie zostawi kompanom. Super Koshi.
Teamwork.
Naprawdę, w tych skrzynkach nic nie było.
No to się...
A, Koshi, chciałeś wbić tu.
<laughs> Tak, tylko teraz tak kłamie.
Ja sam.
Nie, nic nie było, nic nie było.
Nie no, co wy, nic.
Co ty robisz, Blow?
Nie.
No nie chcę ci dać się tutaj dostać. Teraz bym cię uderzył chętnie, ale to byłby wredny.
O, pusta skrzynka.
Chociaż może. Koshi, byłeś zdenerwowany na mnie, gdybym ja cię tutaj uderzył? I byś spadł? I byś się zabił może?
Na ciebie nigdy.
<laughs>
Koshi. Nie no, nie.
Nie.
Uwaga, lecę!
Ja za tobą.
O, dawajcie, super skok.
Chodźcie. Super, wszystko super. Ej, to... Bo teraz jesteśmy, no nie...
A może zróbmy teraz cięcie i weźmiemy sobie, wrzucimy pirackie skiny i wrócimy do gry.
No.
Ej, to było super.
Nie zadziała.
<laughs> Żartuję. Wiesz, że my mamy... Tak naprawdę nikt nas nie zabije, jak chodzimy w trójkę.
Cicho, cicho, cicho. Ja po prostu...
Dobra, trzymajcie te murzyńskie rzeczy.
Trzymamy tego... O, ej, ktoś tu jest! Gdzieś coś, co?
Gdzie on jest?
Coś mnie uderzyło.
On chyba nasz... A nie, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. T4 Ome była... Tomek, what the fuck, naprawdę ma napisane T4 Omek.
Co? Te czteromek? <laughs>
O fuck, on ma żelazny miecz!
Piękne są te niki.
Igo! Koshi, dawaj, dawaj, dawaj!
Gdzie jesteście? What the...
Knoknij mnie, knoknij mnie!
No właśnie chciałem, ale uciekłeś.
Logam, logam, liżę koksa, liżę koksa.
<laughs>
<laughs>
Dobra, perła.
O, jak weź, Koshi, jednak nie używaj perły na przyszłość.
O.
Ale obserwuję, obserwuję drzewo ostro, ostro.
Jestem za wami tam, jestem za pościgiem już. Aha, doścignął się było.
Dawaj, dawaj, Koshi, dawaj, Koshi, widzę, widzę! Ostro,
Jest!
Zabiłeś go? Brawo, brawo, Koshi.
nice, Koshi, pięknie.
Koshi, osiągnięcie wielkie.
Dobrze, to dla was.
Coś pięknego, no Koshi po prostu w swoim sweterku. Jak Krzysztof Kononowicz przemierza świat.
Waleczny.
A wiecie, że jak prawym klikniecie, to zawrzecie sojusz i będziecie widzieć kogoś innego. I za 69 kratek jest Kamil Games i Dader.
Jak co? Gdzie?
Macie sojusze ze sobą, czy nie?
Gdzie? Ale jak to? Co?
<laughs> Bierzecie kompas i na siebie klikacie prawym przyciskiem myszy?
Nie, bo wyjdziesz z gry, jak klikniesz kompas.
Nie, poważnie, to nie jest
Nie, rzeczywiście tak działa, no. Nie wiedziałem, Ej, Blister, o, a, to już nie zdążymy.
A, widzisz, że... Ale tutaj... Koshi, to chodźcie do na spawna, ja będę miał.
Nie, chodź tutaj, tu, na statku są dwóch ziomeczków jest.
Nie, dawaj po Stara.
Patrzcie, ale patrzcie, ale już nie ma, już.
Jezu, jak nie ma, jak się pojawił na mapie?
Oj tam, oj tam.
Nie, nie ma już, nie ma, nie.
Już nie ma.
O, nie ma.
Ej, weź chodź na statek, bo jestem sam tutaj i jestem pod ziemiach i...
No ale tak zbytnio nie...
Proszę, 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 proszę!
Cio.
Proszę.
<clears throat> Dzięki, Koshi, dzięki, przez ciebie zabili naszego dealera.
Pomścicie mnie. Pomścicie. No, Koshi, no.
Ale ja nie miałem enderperły.
No ale Koshi!
No zawsze dla mnie wszystko!
No Koshi!
<laughs>
Koshi wszystko, no. No i
Niepoważni jesteście.
Ty jesteś niepoważny.
no Koshi, no i co? I teraz, no co my zrobimy teraz, no? Rozumiem, nie chcieliście już pomścić mnie.
Ciebie nigdy, Blowa zawsze.
Tych... <laughs>
<laughs> Co ty? Nie, Koshi.
To wielkie dzięki za obejrzenie odcinka. Jeżeli chcecie więcej, zostawcie suba, oczywiście wbijcie na kanały wszystkich tutaj obecnych osób i... I coś jeszcze? Coś?
Trzymajcie się, papa.
Papa.
Pa,
Pa, pa.
Jeszcze... O, Koshi, Koshi!
pa.
Ty mówisz.